Siemanko widzowie, dzisiaj nagrywam kolejny odcinek z Avatar World. Tym razem z piekarni będą sekrety. Przechodzimy już do piekarni. Widzowie, pamiętajcie, żeby zostawialiście dużo łapek w górę i dużo subskrypcji. Dobra, pierwszy sekret jaki mamy, to obojętne kto musi stanąć na tym dywaniku. Wtedy pojawi nam się prezent. Taka foremka się pojawi. Codziennie y, są to nowe prezenty. No i kolejny raz mi się zbagowało. Mniejsza z tym, muszę wyjść, wejść. A widzowie, a wy, wam się tak dzieje? Bo mi się tak często dzieje, a szczególnie na komputerze. Bo na telefonie mi się tak nie dzieje. Dobra. Dobra, lepiej odłożę to tu. Następny sekret jaki mamy, to widać, że tutaj jest jakaś pustka, więc musimy wziąć oto ten wałek i włożyć go tu. Teraz brakuje nam czapki. Będzie w lodówce. O tutaj. No i pojawił nam się taki krem. Następny sekret, jaki mamy, to bierzemy jakąś losową osobę na ten dywanik ciastko. Widać, że się łamie. I oto mamy taką piękną spinkę. Tu, tu będziemy mieć kolejny sekret. Kolejny sekret musimy zrobić tak, żeby ten kotek miał na sobie, był pobrudzony po prostu, więc dokładamy do tego obojętne jakie rzeczy, żeby był pobrudzony. O, jak teraz. Teraz musimy wyczyścić go i dostajemy prezent. Oto, ta, o, oto taki strój kucharza. Kotka.
Tak wygląda. I tu widać, że jest potrzebna jakaś karta, więc wracamy się na początek. Wklikamy w tą kasę i mamy oto kartę. O. Mamy tu takie pudełko na hasło. W lodówce znajduje się karteczka z hasłem. Musimy wpisać to hasło. Co jest? O. Pamiętajcie, żeby zrobić na odwrót, bo tu coś źle jest zrobione po prostu. Mamy tu przepisy na różne torty i do tego dodaje się taki magiczny składnik. Możemy zrobić jeden tort w sumie. Wyjmujemy to. Nie, to nie. Mm. Może to ciastko i już. O, i mamy oto tort. Tak właśnie to działa. Jest tutaj kolejny sekret. I tutaj czegoś nam brakuje w tej lodówce, więc musimy pójść po te rzeczy. Po pizzę, po hot doga i po loda. Oczywiście to nie będą zwyczajne pi- pizze, hot dogi i lody, tylko to będzie całkiem coś innego, takie mniejsze coś. W lodówce za, za tymi sokami w tych puszkach znajduje się nasz lodzik. Idziemy po następny.
O, w tej lodówce znajduje się kolejny nasz jakby znaczek, czy, bo to chyba pluszak jest, bo tu można go podrzucać, to pluszak. Okej. Dobrze. Tu w tej lodówce znajduje się nasz hot dog. Bierzemy tą osobę i idziemy. O. Mamy oto takie fajne soki, trochę inne, i w prezencie znajduje się taki słodki fartuszek. Jeszcze kilka sekretów porobimy, ale już nie w tej piekarni, tylko gdzieś indziej. W lodziarni. Widać tu, że też nam brakuje kilka rzeczy. Mamy tutaj babeczkę. Tu mamy laskę. Tylko gdzie był ten lód? Bo już sobie zapomniałam. Ale to zaraz go znajdę. O, tu jest. Na tej półce. I tu mamy oto takie fajne smaki lodów.
A waszym zdaniem, który jest najlepszy? Bo moim zdaniem bardzo mi się podoba ten i ten. Są strasznie ładne. Zrobimy sobie jakiegoś loda. Mamy, mamy jeszcze tutaj jeden sek- sekret. Klikamy oto w tego dużego loda i możemy się przebrać za loda. Dobra widzowie, to na, te, na tyle. Pamiętajcie, żebyście dużo łapek w górę zostawiali pod tym filmem i żebyście subskrybowali.